Siema, widzowie. Gram z kolegą, który teraz musiał kończyć, więc teraz jakby nie będzie grać. To i chyba powrócą Spider-Man w Fortnite. Jak wiecie, co to za gra? Nie wiem. To naprawdę, jakby fajnie by było, jakby wiedzieliście, co to jest za gra. No, chyba ona jest naprawdę sławna, więc powinniście wiedzieć. Jakby naprawdę. No więc jakby chciałem nagrać krótki film. Nie wiem. Nie nagrywam na telefonie, więc wiecie. Gram od trzeciego sezonu, rozdziału trzeciego. Jak widzicie, no. Wam powiem, że nawet prosem jestem. Kolega chyba wyszedł. No nie, on nie wyszedł. Dobra. Ja chyba kończę ten odcinek jakby. No dobra, to nara.